E, siemano mordeczki, ja jestem Fenku, witam was bardzo serdecznie w już szóstym odcinku z Minecrafta, prawdopodobnie szóstym, bo nie jestem tak do końca przekonany, czy to jest szósty odcinek. E, okminiałem sobie tą chatę, chyba ją sobie tak zostawimy. W ogóle nagrywałem przed chwilą, nie, to było wczoraj, nie przed chwilą. Odcinek, e, no i oczywiście okazało się, że się nie nagrał, w sensie dźwięk był ok, ale ekran to była jedna kratka, e, jedna klatka, nie kratka. Mm. I tak, w tym odcinku skupiłem się na tym, żeby budować tę jaskinię. Zrobiłem sobie projekt, bo chciałbym, żeby to było takie kółko. Fakt faktem, tutaj jest to trochę źle zrobione, ale chciałem zobaczyć, czy tak będzie wyglądało to w miarę ok. Wyszło, że będzie to wyglądało w miarę ok. To się później skopię, na to nie patrzcie. Tutaj sobie zrobiłem taki lekki magazyn, żeby, wiecie, chować itemki, e, które wykopię, żebym miał gdzie trzymać. W ogóle właśnie, żelazo mi się kończy. Lipa trochę. E, mam tutaj troszeczkę do przepalenia, aczkolwiek nie wiem jak, na jak długo mi to po prostu starczy. Tutaj mam andezyt, e, diorit. E, wow, w ogóle są trzy różne. Myślałem, że jest tylko diorit i granit. Wow, e, troszeczkę w szoku jestem. E, więc to sobie wrzucę póki co tutaj. E, skraftuję sobie dodatkowo dwa kilofy, no i przy okazji pokażę wam, a nie drewniane, żelazne, jak idą efekty prac. Ja ogólnie będę wam pokazywał, jak to się wszystko rozwija na początku każdego odcinka, albo nie na początku każdego, ale po prostu jak coś tutaj zrobię. Więc możliwe, że przez dwa odcinki tutaj nic nie będzie, bo po prostu nie będę tego kopał. Więc to będzie takie kółko, jak tam zrobiłem i ono będzie schodziło dwie kratki w bok, jedna w dół. I tutaj zacząłem kopać po prostu od góry. No i od góry to na razie idzie jakoś tak, tylko że e, zastanawiam się, czy powinienem to skopywać, bo ja tutaj będę chciał pewnie w przyszłości jakiś sufit robić. No i to może być mega męczące, jak ja to skopię, żeby tutaj za każdym razem to podwyższać. Aha, nie skończyłem tego, bo mi się kilof skończył. To wiecie co, może to sobie skopiemy. Tutaj w ogóle jest jakiś cave. Przed chwilą słyszeliśmy zombiaka, nie wiem, czy to było słychać, raczej tak. Eee, ja tutaj wcześniej słyszałem szkielety i w ogóle od teraz e, te filmiki będą wlatywać raz na dwa dni, dlatego że teraz będę miał troszeczkę więcej zajęć, no i też nie będę miał na tyle dużo czasu. Z drugim kanałem zobaczymy, co będzie. Pewnie też jeden odcinek na dwa dni, albo nawet rzadziej. E, nie wiem, zobaczymy, jak będę miał czas. E, myślę, że tym bardziej do przodu będziemy szli, tym będę miał więcej tego czasu. E, zresztą zobaczymy. No na razie chciałbym się głównie skupić na tym kanale. E, zobaczymy, jak e, będzie w przyszłości, więc co? Póki co tutaj mamy taki cave, on jest tako wykopany. E, zobaczymy. Kurde, głośno to spacja brzmi i tak naciskałem z tej strony, z tej strony jest w ogóle głośniejsza niż z środka, więc będę tak naciskał. Yy, więc póki co sobie zostawimy to tak. Nie będziemy tego ruszali za bardzo, bo nie ma co. Yy, na tym odcinku po prostu tego robić. I teraz tak, yy, następną rzeczą, jaką chciałbym sobie wbudować, to chciałbym zrobić przejście z naszego domku tutaj. Yy, to przejście chciałbym zrobić w górze i ono jest ważne dlatego, że w tym przejściu chciałbym przy okazji zrobić farmę.
Pokazywałem już, w którym miejscu tak mniej więcej to będzie wam, więc to będzie gdzieś tutaj w tej górze. Zaraz się tam przejdziemy. Tam już nawet zacząłem kopać, bo potrzebowałem troszeczkę kamienia na domek, więc to było gdzieś tutaj. To drzewo w ogóle sobie zetniemy, bo ono będzie nam zasłaniać to przejście. Ono będzie oszklone i z drewna, z drewna akacjowego raczej. Wydaje mi się, że ładnie będzie wyglądać czarne drewno. Aczkolwiek no tutaj ten biom jest taki akacjowy, więc nie wiem, czy chcę wpychać to czarne drewno, tym bardziej, że muszę po nie gdzieś iść i je znaleźć. Więc zobaczymy. W ogóle to jest yy, za, za krótkie. Musimy jeszcze jedną kratkę w bok wybudować. Znaczy wykopać, w sumie nie wybudować. I tutaj gdzieś w tym tunelu będzie wejście tam bardziej w głąb. E, nie wiem, tak z trzy kratki w dół, powiedzmy, no i wejście w głąb, no i tam po prostu będą farmy zrobione. Tylko że jak ja bym chciał dokładnie to tutaj zrobić? Kurde, ciekawe, czy mam troszeczkę drzewa akacjowego w naszym domku. Mam nadzieję, że tak, aczkolwiek jak zgaduję, to ja je całe wykorzystałem. Tutaj nie ma, tutaj są same liście. Tutaj zacząłem robić w ogóle taki żywopłot, ale zobaczymy, jak z tym wszystkim pójdzie. Mamy trochę tego drewna. Nie jest go wcale dużo, nie wiem, może ja pójdę go nakopać jeszcze trochę. Nie będę go potrzebował jakoś mega dużo, bo to jest tak tylko do zaznaczenia. Więc pójdę skopać z dwa drzewa, to chyba nie po tej stronie, po drugiej stronie sadziłem te drzewa akacjowe. Po tamtej sadziłem te takie, o właśnie, tutaj w ogóle jest strasznie pusto, nie ma praktycznie żadnych drzew. Ale to spoko, tam po prostu posadziłem gęsto i przez to mi zabrakło pewnie sadzonek, jakbym miał e, zgadywać. Zresztą, kurde, czemu to... Co? Pierwszy raz mi się tak trafiło chyba z drzewem, z drzewem akacjowym, że urosły tak dwa nad sobą. Myślę, że to przez to, że tutaj jest jeszcze drugie drzewo i one jakoś na siebie naszły, czy coś w tym stylu. Jakbym miał zgadywać, aczkolwiek no może tak po prostu urosło, tylko że ja nie pamiętam, że tak się zdarzyło. Dobra, mamy trzydzieści dwa, dokładnie pół staka, wow, mieliśmy takiego farta do tych liczb. E, więc dobra, idziemy sobie to tam postawić i zastanawiam się, co ile kratek powinienem stawiać to drewno. Zaraz zresztą zobaczymy. E, więc chyba pierwsze postawię sobie gdzieś tutaj, e, na tym o poziomie. E, tutaj w środku. Kurde, nie mam pojęcia, czy tutaj w środku powinienem. Dobra, postawię tutaj, może jednak nie w środku. To ma chyba cztery kratki wysokości, jak tam robiłem, dokładnie tak. No i co, tutaj bym robił tak z osiem kratek może, czyli jest dwa, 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 czyli tutaj gdzieś to powinno być. Kolejny słupek. Zaraz sobie obczaimy, czy aby na pewno tak. Nie wiem, czy to nie powinno być do samej góry, ale z drugiej strony wtedy szkło nie będzie się z tym pokrywać. Kurde, no nie wiem. dwa, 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 dobra, jest git. Mm, tutaj dalej kolejne. I teraz nie wiem, jak liczyć kratki po skosie.
Ale myślę, że kratki po skosie będziemy liczyli po prostu jako jeden. E, czyli tutaj sobie wykopię, to jest jako cztery. E, tutaj wykopiemy, tutaj są kolejne dwa i... Hmm. Co zrobić z tym słupkiem? Dobra, to tutaj też sobie zrobimy tak. Tutaj to w ogóle będzie wchodzić w tą ziemię, bo nie będziemy chcieli skopywać tej górki. Chociaż jeżeli to ma mieć cztery kratki wysokości, to nie mam pojęcia, czy to się tutaj zmieści. Jest szansa, że będziemy musieli tą górkę w ogóle podnieść do góry. Tutaj to i tak musi być obkopane dookoła domku, więc później się tym zajmiemy. Na razie się tym nie przejmujmy. Zrobimy to po prostu innym razem. E, dobra, wróćmy tutaj do tego, co robiliśmy wcześniej. Czyli tu jest jedna kratka, to jest czwarta kratka tak w zasadzie. E, tutaj jest, e, są dwie. E, tak, tak. I teraz jeszcze dwie, czyli tutaj powinien być. Powinien, powinno być, kurde, nie wiem, czy powinno być to drewno, czy powinien być ten słupek. E, no i na tym powinniśmy, powinniśmy jakoś zakończyć. Tutaj powinno być następne osiem kratek. Przy czym yy, nie wiem, czy chcę to już teraz robić, dlatego że nie wiem, jak to tutaj będzie szło, o ile chcę obkopać. Wydaje mi się, że to będzie tak około, tak jak tutaj jest zrobione, czyli cztery kratki w bok od tego. Czyli bym musiał wykopać tutaj yy, dwie i jeszcze dwie. I chyba jeszcze, nie dobra, może nie jeszcze jedną kratkę. Więc musiałbym to tutaj właśnie tak oskopać, no i zobaczyć po prostu, jak to wygląda tutaj u góry. Czy jest wysoko, czy jest kurwa wysoko. <laughs> Nie no, żartuję. To nie było chyba kurwa. W ogóle to jest z Pawła Jumpera, nie pamiętam jak tam było. Jest kurde wysoko czy coś takiego. Kurde, na pewno nie było tam kurwa. Czyli to musiało być, jest kurde wysoko. A zresztą, no mniejsza, wiadomo o co chodzi. Chciałem być śmieszny, nie wyszło. Chodziło mi o to z Pawła Jumpera, że jest wysoko. I co, bierzemy tutaj. Wydaje mi się, że tutaj to jest o wiele wyższe niż tam. Aczkolwiek i tak będziemy musieli sobie to podwyższyć. Do tego będziemy musieli tutaj sobie pościnać to drewno. Więc to zajmie nam chwilę czasu. Myślę, że podwyższymy sobie to może na ten poziom gdzieś. Czy dalej będziemy to podwyższać tam z tyłu? Chyba nie, bo tutaj już będzie górka. Więc ten poziom powinien być dla nas ok. Więc co, skopmy się może tutaj na dół, gdzie już zacząłem kopać. I teraz tak, to powinno być na cztery kratki w głąb, więc myślę, znaczy w głąb, w górę. I wszerz chyba z pięć czy coś takiego. Więc myślę, że jak tutaj sobie to zrobimy, to będzie idealnie. Na pewno to było na, na pięć kratek, na cztery najpierw zrobiłem tak, później na pięć. Więc to będzie jakoś takiej szerokości. Kurde, zostawiłem tam łóżko, a się noc robi. Szkoda, że nie mam drugiego tutaj. Więc musimy tam przysprintować. I wiecie co, to chyba by było na tyle w tym odcinku. Ten odcinek ma być taki krótki. Ja sobie w międzyczasie ogarnę tutaj to wszystko wykopię. My będziemy w następnym odcinku to wykładać szkłem, no i wkopywać się tam do środka, żeby zrobić farmę. Wiem, że ucinam to tak w środku tej pracy czy coś, Ale nie chcę, żeby ten odcinek był e, zbyt długi, bo po prostu wtedy będzie troszeczkę za nudny. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się już w następnym odcinku z Minecrafta, w którym to już będzie wszystko wykopane. I będziemy tutaj kładli szyby, kłaść szyby. E, wykopiemy, wykopię też poza odcinkiem tutaj dookoła domku. Powinienem to zrobić, nie mam pojęcia, czy to zrobię. Możliwe, że zajmiemy się czymś innym. Zobaczymy, tutaj te drzewa będę musiał skopać, ale to dobrze, bo będę miał przynajmniej jakiś budulec. O, tutaj posadziłem dużo drzewa, drzew akacjowych. Okej, nawet tam dwa obok siebie. E, więc trzymajcie się, tak jak już mówiłem, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, siemanko.